Gry awiacyjne, a więc planszowe gry wojenne traktujące o walkach w przestworzach, są kategorią gier wojennych, które zawsze bardzo mocno mnie interesowały. Moją ulubioną grą wojenną w ogóle ze wszystkich jest Night Fighter, traktujący o nocnych zmaganiach w trakcie trwania drugiej wojny światowej, w trakcie której możemy wcielić się w rolę pilotów prowadzących niemieckie myśliwce, próbujących powstrzymać alianckie bombowce bombardujące Rzeszę. Ale jest także inna gra pozwalająca nam na poprowadzenie całej eskadry B F sto dziewięć w trakcie trwania drugiej wojny światowej. I dzisiaj wspólnie z Wami chciałbym tę grę otworzyć. Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik T V. Dzisiaj, tak jak wspomniałem na samym początku, kolejny unboxing. Wspólnie z Wami chciałbym bowiem otworzyć grę, którą bardzo chciałem mieć, którą bardzo chciałem zagrać i którą w związku z tym z przyjemnością dzisiaj chciałbym wspólnie z Wami obejrzeć. Tą grą jest Skies Above the Reich. Gra została wydana w dwa tysiące osiemnastym roku przez G M T Games. Zasadniczo przeznaczona jest dla jednego gracza, choć zaszyty jest w niej także tryb pozwalający na rozgrywkę w dwie osoby. Czas trwania partii wyniesie od trzydziestu do sześćdziesięciu minut na scenariusz. Natomiast w grze jest możliwość rozegrania całej kampanii, która trwać będzie od sześciu aż do sześćdziesięciu scenariuszy. Więc łatwo policzyć, że jeśli rozegramy całą kampanię liczącą sześćdziesiąt scenariuszy, z których każdy trwać będzie od trzydziestu do sześćdziesięciu minut, to czas trwania pełnej kampanii będzie naprawdę długi. Minimalny wiek gracza został wskazany na poziomie dwanaście, ale raczej chyba czternaście lat, w zależności od tego, czy patrzymy na B G G, czy na informacje na pudełku. Autorami tego tytułu są z kolei Mark Asted oraz Jeremy White, znany między innymi z Enemy Coast Ahead, The Dambuster Raid, które także pokazywałem Wam już na Wojennik T V. W Skies Above the Reich poprowadzimy eskadrę B F sto dziewięć w trakcie trwania drugiej wojny światowej. Będziemy próbować dać, dawać odpór alianckim nalotom na Rzeszę, dziennym nalotom na Rzeszę w trakcie drugiej wojny światowej. Na samym wstępie powiedziałem, że Night Fighter jest grą, która pozwala nam na odtworzenie przebiegu, przebiegu, która pozwala nam na odtworzenie podniebnych starć toczonych w trakcie nocnych batalii, w trakcie nocnych rajdów, za które odpowiedzialna była przede wszystkim Royal Air Force. Amerykanie z kolei latali za dnia i nękali Rzeszę w trakcie nalotów dziennych. I w Skies Above the Reich skoncentrujemy się właśnie na tym konkretnym aspekcie, a więc raczej naszymi przeciwnikami będą Amerykanie.
W trakcie rozgrywki będziemy prowadzić naszą własną eskadrę, będziemy próbować przechwytywać strumienie wrogich bombowców, zadawać im jak największe straty, jednocześnie nie ponosząc własnych. Gra, na którą ostrzyłem sobie bardzo mocno zęby, którą od dłuższego czasu mam, ale której do tej pory nie otwierałem, bo cały czas były inne, pilniejsze projekty, ale teraz przyszedł czas właśnie na Skies Above the Reich i po prostu nie mogę się już doczekać tego, jak wyglądają elementy i jak wygląda później rozgrywka. Nie przedłużając więc, zapraszam teraz na wspólne obejrzenie tego, co znajduje się w pudełku do Skies Above the Reich.
Poniżej rzut oka na pudełko od Skies Above the Reich. Jak widać, bardzo klimatyczna okładka. Niezwykle mi się podobała od samego początku, kiedy tylko pierwszy raz ją zobaczyłem. Mamy tu bowiem scenę walki powietrznej, dobrze oznakowaną niemiecką maszynę, też z charakterystycznym malowaniem, charakterystycznym dla B F sto dziewięć. Widziałem już takie malowanie w innych grach. No i mamy także amerykański bombowiec, jak widać, z jednym uszkodzonym silnikiem. Myślę, że będzie miał problemy z powrotem do bazy. Po drugiej stronie pudła mamy z kolei opis, informacje pozwalające nam lepiej zapoznać się z tym, o czym traktuje gra. Mamy podkreśloną informację, że jest to gra solo. Tradycyjnie rzut oka na część komponentów, również ich spis, skala gry, informująca nas o tym, że będziemy mieli do czynienia z pojedynczymi myśliwcami. Jeśli chodzi o skalę czasu, to rozgrywać będziemy rozgrywkę korzystając z jednostek czasu oddających sekundy oraz minuty, a w grę zagramy w gronie jednego lub dwóch graczy. Chociaż mówiąc o jednym graczu, ciężko mówić o gronie. Wreszcie, jeśli chodzi o mapę, jest to mapa obszarowa, zresztą możemy rzucić okiem, zobaczyć, jak to się prezentuje. Odnośnie do skali stosowanej przez G M T Games mamy dwie metryczki. Pierwsza mówiąca o stopniu złożoności gry i tu gra została wyceniona na pięć w skali do dziewięciu. Przydatność do rozgrywki solo dziewięć, a więc jest to gra absolutnie świetnie nadająca się do gry solo. Mamy też informację, że minimalny wiek gracza został wyceniony na czternaście lat lub więcej. It was typical of the spirit of the German fighter pilots that they didn't put up with the enemy's superiority, that they didn't resign themselves, that they proposed to attack the death-dealing bombers to the point of self-sacrifice. Adolf Galland, the first and the last. A więc mamy tutaj cytat z Adolfa Gallanda, który to niezwykle chwali niemieckich pilotów, myśliwców, którzy za cenę własnego życia podejmowali rozpaczliwe próby powstrzymania alianckich bombowców siejących spustoszenie nad Niemcami. Otwórzmy teraz pudło z grą. Zobaczmy, jak wyglądają komponenty składające się na Skies Above the Reich.
Gra nieco przeleżała i czekała na to, abym ją otworzył. Miałem cały czas inne priorytety, ale dzisiaj jest wreszcie ten moment, kiedy Skies Above the Reich dołączy do grona gier, które będę ogrywał i nie mogę się doczekać, bo jak dobrze wiecie, jestem wielkim fanem gier awiacyjnych oraz gier solo. Night Fighter jest przecież moją ulubioną grą, więc liczę na to, że Skies Above the Reich też będzie fantastycznym tytułem do grania solo. Na razie pudełko, jak widzicie, stawia opór, ale oto już jest. Jak więc wyglądają elementy, które znajdują się w pudełku z tą wielką i ciężką grą, bo jest to bardzo ciężkie pudełko, o tym chyba jeszcze nie mówiłem. Po pierwsze otrzymujemy więc bloczki i tu mamy bloczki w dwóch kolorach. Mamy bloczki czarne oraz bloczki niebieskie. Tu jakiś niebieski niepełnowartościowy mi się niestety trafił. Na szczęście chyba tylko z jednej strony, więc myślę, że nie będzie takim wielkim problemem, choć szczerze mówiąc pierwsze wrażenie zawsze jest istotne. A więc bloczki, całkiem sporo ich tutaj się znajduje. Dwie kostki, czerwona oraz czarna, to są kości dziesięciościenne z zerem, które nie wiem, czy w tej grze będzie zerem czy dziesiątką, to muszę dopiero sprawdzić. Następnie karty i tu mamy cztery różne jakby talie kart. Oblique Attack, Nose Attack, Tail Attack, Continuing Fire, ale z drugiej strony cała masa różnych informacji. High, low, high level, low. A więc wszystkie te symbole i sposób czytania tych kart staną się jasne dopiero po przeczytaniu instrukcji. Otwórzmy jeden pakiet wspólnie, więc niech to będzie na przykład tak, gdzie mamy nose attack. Myślę, że jakość kart będzie podobna do tego, co serwuje nam G M T Games w swoich innych grach, a więc karty są, jak widzicie, ładnie zaokrąglone na brzegach. Całkiem niezłej jakości, no nawet bardzo dobrej jakości, pokryte warstwą ochronną, lekko połyskujące. Super, bardzo lubię jakość kart G M T Games, to jest super sprawa, zwłaszcza że jak widzicie, gra dłuższy czas leżała nieotwarta. One w ogóle się nie odkształciły, w ogóle nie są wygięte, są prościutkie, a więc fenomenalnie. No i tutaj chyba nie za bardzo jest co oglądać, bo każda z tych kart zawiera podobną strukturę jak ta, którą widzieliśmy na początku. I tu mamy same karty Nose Attack, czyli zdaje się, że będzie to atak po prostu z przodu. Zobaczmy teraz, co wygl-, jak wyglądają pozostałe elementy. Następną rzeczą, którą widać, jest instrukcja. Instrukcja licząca w sumie pięćdziesiąt dziewięć stron, więc w praktyce sześćdziesiąt. W praktyce sześćdziesiąt ze wstępem, ach, instrukcja na rewelacyjnym papierze, bo to nie jest zwykły papier, to jest dosyć duża gramatura, bardzo dobra jakość, też jak widzicie papier połyskujący, kolor, duża czcionka pozwalająca na swobodną lekturę, bez ślęczenia z nosem w instrukcji. Przypomina mi to trochę The Dambuster Raid, które także było grą solo. A więc mamy wyjaśnione poszczególne mechanizmy, elementy, opis mapy, eskorta, powrót, walka powietrzna, masa różnych innych informacji, a na końcu widzę, że jest przykład. Jest też sekcja czwarta, Mission Tally, czyli tu będziemy w zasadzie chyba podsumowywać, jak poszła nam misja. Dobra wiadomość jest taka, że będzie można także zbierać doświadczenie, będziemy mieli doświadczonych pilotów, będziemy mieli także pilotów początkujących. Mamy też informację o tym, jak zaaplikować arkusz naklejek na bloczki. Ale ten układ instrukcji, czcionka i sam klimat gry nie powinien dziwić, bo przecież mamy tutaj także Jerry'ego White'a, więc jest absolutnie pierwiastek wspólny z Enemy Coast Ahead. Następnie arkusze i tu arkusz H do gry zaawansowanej, a także pozwalający nam rozegrać misję w dwóch graczy. Mission Setup, Operations Menu, cała masa różnych arkuszy, różnych detali, które to na pierwszy rzut oka mogą przerażać, jeśli chodzi o ich liczbę, ale nauczony doświadczeniem Enemy Coast Ahead wiem, że to są bardzo przydatne arkusze, one są świetnie pomyślane, są bardzo przyjazne i w zasadzie nie ma konieczności zapoznawania się ze wszystkim, co na nich jest opisane, wystarczy po nie sięgnąć w odpowiednim momencie rozgrywki. Pod tym względem Jeremy White faktycznie wykonuje kawał rewelacyjnej roboty, jego gry są pod tym względem niesamowicie dopracowane. Opis bloczków i znaczników. W środku dodatkowy opis zawierający także tabelę walki powietrznej, opis tego, jak czytać informacje na myśliwcach. Następnie arkusz, na którym będziemy mogli śledzić postęp i rozwój naszych pilotów. I tu mamy pilotów, jak widzicie, już nazwanych, czyli mamy, mamy ich nazwiska: Bauer, Kleide, Dahl, Frieling, Heller, Johann, Kremer i Ademite. Los, Mack, Neumann, Obleser, czyli tu możemy korzystać z pilotów już nazwanych, no a później widzę, że jest podobnie. To mnie troszkę dziwi, bo Chociaż widzę, że z drugiej strony mamy też coś dodatkowego. Spodziewałbym się, że można byłoby samodzielnie tych pilotów ponazywać. Myślę, że będzie gdzieś też taka opcja. Zresztą nic nie stoi na przeszkodzie, żeby samodzielnie przygotować też taki arkusz albo go pobrać i później spersonalizować. Jak widzimy, B F sto dziewięć to jest dokładnie ta eskadra, którą będziemy prowadzić, więc eskadra złożoną z B F sto dziewięć. Kolejne arkusze. Off-map panel to jest arkusz, który będzie, zdaje się, umiejscawiany obok mapy, na którym mamy po pierwsze tor wykorzystywany do oznakowywania przebiegu gry w postaci odliczania czasu. Mamy też poszczególne, poszczególne pola, które mówią, zdaje się, o tym, co dzieje się z fragmentami naszych samolotów, przykładowo z naszym silnikiem, z kokpitem, z naszym skrzydłem. Mamy też dodatkowo informacje traktujące o eskorcie, a więc jak zakładam, ten konkretny arkusz oryginalnego kształtu będzie znajdował się tuż obok mapy. Kolejnym elementem są następne arkusze. Pursuit Map czterdzieści cztery Green, czterdzieści dwa, a więc mapki wykorzystywane w różnych scenariuszach. Mapki są dwustronne, mapki arkusze, arkusze są dwustronne. Pursuit Map Silver czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, więc to będzie uzależnione od tego, który rok będziemy grać. Możemy grać od czterdziestego do czterdziestego drugiego do czterdziestego piątego. Situational Manual, a więc jeszcze dodatkowy dokument. I tu ciekawy układ, bo pokazujący nam, jak wyglądają formacje, na które możemy trafić w trakcie rozgrywki. No to jest ciekawy dokument. Na razie i w jaki sposób z niego korzystać, tego nie mam bladego pojęcia. Jest tu, jest tu opisane, że z tego konkretnego dokumentu będziemy korzystać, korzystać na podstawie zasad opisanych w instrukcji w sekcji G. Mamy też dodatkowy arkusz zasad i to są zasady zaawansowane, wtedy kiedy zasady podstawowe przestają nas satysfakcjonować albo chcemy jeszcze dodatkowo wzbogacić grę. I w ramach tych zasad zaawansowanych mamy po pierwsze możliwość korzystania z map pościgowych, mamy zaawansowane zasady traktujące o naliczeniu punktów zwycięstwa, pościg, przechwycenie i tak dalej, włącznie także z możliwością rozgrywki w dwóch graczy. Ten dokument trochę krótszy, a więc zdecydowanie krótszy, on liczy raptem piętnaście stron, ale tutaj także mamy w tej konkretnej, w tym konkretnym dokumencie komentarz, komentarz autora. A jednocześnie mamy też akurat tutaj indeks No ale ten indeks zdaje się dotyczy głównego, głównej instrukcji. Arkusz naklejek. Jak widzicie, mamy różnego rodzaju myśliwce. No i na tych myśliwcach mamy nadrukowane nazwiska, więc zdaje się, że jednak takiej możliwości personalizacji nie będzie. A więc mamy Focke-Wulfy, mamy B F sto dziewięć, mamy U osiemdziesiąt osiem, jest mój ulubiony myśliwiec Messerschmitt dwieście sześćdziesiąt dwa, pierwszy wykorzystany operacyjnie myśliwiec odrzutowy w historii. Yellow Team, Red Team, Red Team, Yellow Team. No, wygląda to super. Żetony, arkusz numer jeden z dwóch. I tu mamy żetony, które nie są zaokrąglone. One pewnie będą wymagały zaokrąglenia, chociaż wydaje mi się, że będą dobrze wychodzić z arkusza. Nie powinno być tutaj jakichś problemów z paprochami. Mamy rakiety, mamy dodatkowe żetony, które będą nam służyły oznakowywaniu, zdaje się, uszkodzeń poszczególnych części naszych maszyn. Żetony służące oznakowywaniu punktów taktycznych, nurkowaniu, a więc różnego rodzaju manewrom, wznoszeniu. Na drugim arkuszu żetony zupełnie innego kształtu, zupełnie innej wielkości. I tu mamy jakiś wielki żeton detonacji, Element Loose, Anchored, Bomber Fallen. Tu mamy trochę bombowców, z którymi będziemy się mierzyć. One też będą przecież zajmować konkretne miejsca na mapie. Żetony oczywiście dwustronne. Po drugiej stronie mamy arkusz chociażby, mamy chociażby informację o zniszczonych bombowcach, o wyposażeniu. P trzydzieści osiem Lightning, P czterdzieści siedem Thunderbolt. O tak, przepraszam bardzo, to są rzecz jasna myśliwce, to nie są bombowce alianckie. Oczywiście, że tak. Mamy więc P trzydzieści osiem i Spitfire'y chociażby, z którymi też będziemy mogli się mierzyć. Dalej mamy mapę i Formation to jest mapa formacji numer jeden. Zobaczmy, jak ona wygląda w pełnej krasie. Mapa, jak widzicie, chroniona i zamknięta w woreczku, w dużym woreczku strunowym. To jest mapa utwardzana, bo generalnie Skies Above the Reich zostało wydane na niesamowicie wysokim poziomie, jeśli chodzi o jakość komponentów. I to jest mapka następującego formatu. Mapa dwustronna, więc obejrzyjmy, jak wygląda ta strona. Formation Map dwa. No i na tej mapie szereg różnego rodzaju informacji, szereg różnego rodzaju pól. Mamy z jednej strony Miejsca, gdzie znajdować się będą formacje bombowców, które będziemy próbowali przechwycić. Mamy też, zdaje się, miejsca, z których będziemy próbowali podchodzić do ataku, więc możemy podchodzić od przodu, możemy wykorzystać nasze specjalne działka i dokonać ostrzału od dołu. Możemy też, zdaje się, od tyłu próbować zaskoczyć bombowce wroga, więc szereg dodatkowych pól, na których będą wędrować znaczniki, po których wędrować będą konkretne informacje. Tu mamy drugą stronę. No i tych mapek w sumie w pudełku znajdziemy, no właśnie, ile znajdziemy dokładnie? Znajdziemy jeszcze dwie dodatkowe, więc tych już może otwierać nie będę, bo one wyglądają bardzo podobnie do tych, jaką przed chwilą widzieliśmy. Różnić się będą tymi polami, różnić się będą pewnie parametrami na środku, ale jakość będzie podobna. Jak widzicie, bardzo gruba tektura, świetna jakość, wygląda to wprost fenomenalnie. Tak wygląda komplet elementów zamkniętych w pudełku gry Skies Above the Reich. Zapraszam teraz do szybkiego podsumowania. Chciałbym podzielić się z Wami swoimi pierwszymi, pierwszymi wrażeniami.
Na moment kręcenia tego materiału, oprócz Skies Above the Reich, mamy także drugą grę o podobnym, w podobnym systemie, w tym samym systemie Skies Above Britain. A więc mamy możliwość odtworzenia z kolei walki toczonej przez Brytyjczyków, ale i także oczywiście Polaków, inne nacje, które broniły Anglii w trakcie drugiej wojny światowej przed niemieckimi nalotami na wyspy przeciwko Niemcom, czyli mamy odwrócenie sytuacji. I bardzo fajnie, że ten system będzie dalej rozwijany. Samo Skies Above the Reich jest, jak wspomniałem kilkukrotnie, grą, która niezwykle mnie interesowała, a to w kontekście moich zainteresowań i w kontekście też tego, jak jestem ciekawy porównania do Night Fightera i tego, jak wygląda trochę inna odsłona, trochę inna perspektywa walki powietrznej. A więc gra, którą bardzo chciałem zagrać, gra, która mnie niezwykle interesowała, jestem niezwykle ciekawy, jak to wyjdzie w praktyce. Po rozegraniu szeregu partii w, w Enemy Coast Ahead do Dambuster Raid byłem bardzo zadowolony, ta gra mi się bardzo podobała, choć uważam, że jest zbyt proceduralna, jest bardziej symulacją niż grą, w związku z tym to nie jest do końca tytuł, który mógłbym w tej chwili powiedzieć, że wyparł Night Fightera, że uważam, że to jest najlepsza gra awiacyjna. A więc Enemy Coast Ahead, dobra gra, ale mimo wszystko uważam, że są lepsze. Jak to będzie w przypadku Skies Above the Reich? O tym się przekonam dopiero po rozegraniu pierwszych partii. Póki co, jeśli chodzi o same komponenty i to, co znajdujemy w pudełku, to jestem pod dużym wrażeniem. Podoba mi się bardzo estetyka tego, co otrzymujemy. Mapy nie są przekombinowane, wyglądają na czytelne, kolorystycznie bardzo mi pasują. To, co na pewno wyróżnia tą grę, to jest multum różnego rodzaju tabel, różnego rodzaju kart pomocy, ale to, jeśli widzieliście filmy dotyczące Enemy Coast Ahead, nie powinno dziwić w kontekście gier projektowanych przez Jeremy'ego White'a.
To był unboxing Skies Above the Reich, gry wydanej przez G M T Games. Dziękuję Wam serdecznie za jego obejrzenie. Zapraszam Was także do naszych innych filmów. Zerknijcie także, co mamy na Facebooku oraz na Instagramie. Życzę Wam bardzo dobrego dnia i do zobaczenia następnym razem.